To nie jest zabawa dla dziewczynek małych.
Pali się, pali się, pali się, w mieście już czuć ten swąd. Ogień pożera to, co złe, to jest babski krąg. Nie stój z boku, usiądź z nami i z dymem puść, co chcesz. Wali się, wali się, wali się, runął kolejny mur. Serce przyspiesza mocno rytm i w uszach słyszysz: wyrzuć to, wyrzuć to, spalisz to. Nie stój z boku, usiądź z nami i polej, jeśli chcesz. Za płynące w żyłach smutki, za niepopełnione błędy, za ból, co dławi nieme gardła,
Czerwone buty noszą dziwki.
za sponiewierane ciała,
Do niczego nie dojdziesz.
za płynące w żyłach smutki,
Sama jesteś sobie winna.
za sponiewierane ciała,
Tobie się tylko wydaje, że coś umiesz.
za płynące w żyłach smutki,
Niech pani nie mówi, że pani rozumie, bo pani nic nie rozumie.
Może i potrafisz pisać,
za ból, co dławi nieme gardła,
ale jesteś brzydka.
Pani tylko udaje, że rozumie.
za nienarodzone dzieci, za miłości niespełnione. To wznieś, to wznieś, to wznieś, to wznieś.
Kiedy dzieci? Ja miałam gorzej. Gdybyś się nim zainteresowała, to by tak nie skończył.
Dlaczego ty się boisz?
Nie nadajesz się do tego.
To histeryzm.
Taka ładna dziewczyna, a wybrała taką trudną męską pracę.
To nie jest zabawa to dla dziewczynek małych. <laughs> Dziewczynkom to nie wypada.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry tvn.pl.